Dzień dobry, zapraszam dzisiaj na przegląd mojego drugiego zamówienia z katalogu czwartego. Ten katalog obowiązuje od 1 marca do 21 marca 2022 roku. Jest to zamówienie związane z obniżkami wód perfumowanych, toaletowych, które obowiązywało, ta obniżka obowiązywała 8 marca w związku z Dniem Kobiet, więc trochę tych wód toaletowych tutaj perfumowanych będzie, chociaż tak, będą też wody perfumowane. Zatem zapraszam do szybkiego przeglądu tego zamówienia. Wygląda ono w ten sposób. Będę też pokazywała w katalogu niektóre produkty. Zacznę od strony 20 w katalogu. Będzie to Tender Care, taki uniwersalny krem. On tak wygląda w katalogu. Odżywcza moc olejku z pestek truskawek. Zawiera kwasy tłuszczowe, które mocno nawilżają, zmiękczają skórę. I tutaj macie do czego stosować usta, skórki, łokcie, stopy. Tak to się prezentuje. Otworzę pudełeczko i w środku Tender Care'ek truskawkowy. Jeszcze truskawkowego nie było, także wiem, że pachnie rzeczywiście obłędnie truskawkami. Taki zakup. To nie dla mnie, ale może pokażę jeszcze. To taka wazelinka, taka postać wazelinki, ale bardzo, bardzo fajny produkt. Dodam jeszcze, że składałam zamówienie jeszcze drugie tego samego dnia, bo jeszcze miałam potem zamówienia na wody toaletowe, perfumowane, więc składam jeszcze drugie zamówienie. Ono dojdzie do mnie dopiero jutro, bo później je składałam, więc też zapraszam na mój kolejny przegląd mojego kolejnego zamówienia. Strona 25 to będzie taki krem na dzień z SPF 20, chroni skórę przed uszkodzeniami dzięki zawartości kwasu hialuronowego, średniej masie cząsteczkowej oraz mieszance naturalnych wosków. I to jest ten właśnie krem. Cena 29,99. Już pokazuję, jak on wygląda. O, w ten sposób.
Nie znam tego produktu. Pewnie zapytam osobę, koleżankę, która kupiła, czy podobało się, bo to są te produkty skóra gotowa na miasto. Widzicie? To z tej serii. Ochrona, odnowa i promienność, witalność cery. Potem mam stronę 31 i tutaj mam znowu to zamówienie, które było w poprzednim katalogu i tutaj było 60% jeszcze obniżki 8 marca, więc tak nie pamiętam dokładnie, jaka to była cena, ale to była cena gdzieś tak chyba 30, może 1, 2 zł. Woda perfumowana, Sunflower Hair, czarna porzeczka, kwiat imbiru, słodkie drzewo sandałowe. Tak się prezentuje i to jest to pudełeczko. Potem mam ze strony 41 taki, myślę, ciekawy produkt. Pomadka. Matowa pomadka The One Color Ultimate. I ja mam ten kolor chyba 41 639. 41 649, tak mi się wydaje. Tylko muszę znaleźć, gdzie to jest. Bo tych produktów trochę tutaj mam. Tak sobie rozpisałam po kolei strony, ale gdzieś mi się ta pomadka zapodziała. Nie ma. A miała być. No nic, chyba pokażę później. Weźmiemy teraz, może nawet po kolei, wodę perfumowaną Giordani Gold Original. To jest taka woda o zapachu kwiatowo-drzewnym. Białe lilie, jaśmin, pomarańcza włoska, cytryna, mech, paczula, białe piżmo. Ja mam ten zapach. Buteleczka tak wygląda, bo to było w zamówieniu. To już ta nowa odsłona, nowe opakowanie. Piękny zapach, prześliczny. I też ta woda, duża zniżka, około chyba 40 zł. Bo tak ta cena jest tak mniej więcej 120, 130 chyba, coś takiego, więc obniżka była spora. Pomadki nie znalazłam, ale następne strony może się uda. Zaraz gdzieś ta pomadka na pewno jest. Następną stronę, a już widzę tę pomadkę, słuchajcie, już znalazłam, bo o tak pudełeczko wygląda. I pokażę pomadkę, to też jest w zamówieniu, więc O, w ten sposób. I tutaj rzeczywiście kolor 41 639. O taki. Jeśli znacie te pomadki, to dajcie znać, czy rzeczywiście są fajne, czy nie, bo ja nie znam tej pomadki. Tak się zastanawiam, czy koleżanka będzie zadowolona, bo ona jest dosyć wybredna. I pokazywałam Wam tą kolejną stronę, ale też nie widzę tego produktu. Może potem przejdę do tej kolejnej strony, bo na razie to mi się tutaj wszystko pomieszało. No nic, idziemy dalej. Teraz strona może 49. To jest taka świetlista perfekcja, baza nadająca cerze promienność. To w ostatnim filmiku też Wam pokazywałam. Znowu mam to zamówienie. Znowu to jest. W ten sposób to wygląda. I później mam stronę 60, przepraszam, strona 60. Krem Royal Velvet na dzień 41,99, ujędrniający dla cery. Polecany dla cery 40+. Tak wygląda opakowanie. A sam krem prezentuje się w ten sposób. I to jest w zamówieniu. Potem mam stronę 62, taki krem pod oczy 21,99, Eye Revive. Jaśniejsze spojrzenie, polecany dla cery 35+. To jest ten kremik. No to się tak prezentuje. On ma tutaj no właśnie w ten sposób rozprowadzany jest pod okiem. Tak? Czyli myślę, że będzie ta osoba zadowolona, szczególnie gdy będzie trzymała ten krem w lodówce. 65. strona, trochę maseczek mam. Chyba 4 te oczyszczające i dwie z ogórkiem po 2,49. To są właśnie te maseczki. Ta jest oczyszczająca.
Później mam jeszcze znowu Wellness Pack i w związku z tym Wellness Packiem, bo mam to też w zamówieniu, mogłam zakupić za 9,99 z naturalnymi olejkami taki balsam do rąk, do ciała w cenie 9,99. Ja wybrałam paczulę i chyba tutaj będzie szałwia, tak mi się wydaje. Później mam jeszcze na stronie, ze strony setnej już chyba takie wody, a nie, już widzę. Mam te dwa produkty, czyli krem do rąk, zielone liście, biały bez heliotrop, taki krem. Później chciałam jeszcze, miałam zamówienie na ten krem, ale już go nie było w katalogu. I mam jeszcze żel do mycia rąk z olejem kokosowym. To jest to. Bogate w niezbędne kwasy tłuszczowe, witaminę E, słodko pachnący olej kokosowy. Pomaga redukować ilość bakterii, chroni skórę. Więc takie coś mam. I potem mam stronę 136. To tutaj mam wody. One były w sporych obniżkach, tam chyba około 30 niecałe złote wychodziły, 20 parę, 26 może, 7. Woda toaletowa Lucia, taka pudełeczko w zamówieniu. A buteleczka, bo ja mam tę wodę, tak wygląda. Piękna taka wiosenna kompozycja zapachowa. I potem mam wodę, tutaj akurat w katalogu nie było, ale z niezapominajką Lucia Bright Aura, to też była obniżka, też 20 parę złotych. W związku z Dniem Kobiet buteleczka wygląda tak. I z tej strony też to było niedrogie, 27 może złote, woda toaletowa Elvi, bo to były te obniżki 60%, czyli konwalia, białe kwiaty i białe piżmo. I jeszcze w zamówieniu miałam tę wodę, już kiedyś Wam pokazywałam, wodę toaletową Eclat Amour, idealna miłość, biały irys, drzewo cedrowe, biały fiołek. Też ona była niedroga, około 30 zł, już nawet dokładnie tych cen nie pamiętam, ale to były jakieś takie niewysokie ceny. Krem perfumowany Low Potion też w zamówieniu. Nie wiem, może 16 zł dla klienta ten krem, 250 ml. I jeszcze 130 Czekajcie, taka ta strona, gdzie były te dwie, były te męskie wody, czyli oto. Taka duża była tutaj zniżka 39,99. Woda toaletowa Mr. Giordani. I tutaj mamy zapach akord vetiver, geranium i grapefruit. I tutaj mam te dwie wody. I jeszcze skorzystałam, a to właśnie mam ten olejek i to właśnie jest ze strony, oto, to może nie olejek, tylko taka baza. Zaraz Wam powiem, która to będzie strona. To będzie strona chyba może 41, bo już nie pamiętam. Zobaczmy. Nie, 41 to była ta pomadka, a to nie mogę znaleźć, ale to jest taka baza, już widzę. To jest baza ze strony 44 i to jest to. Tworzy gładko, po prostu zdejmij kolor, tworzy gładko przezroczystą warstwę, dzięki czemu ułatwia równomierne nałożenie lakieru, łatwo go zdjąć. Czyli baza usuwająca, ułatwiająca usuwanie lakieru. Jak wypróbuję to w następnym filmiku, Wam powiem, czy że to rzeczywiście coś się sprawdza. Tak? I taki produkt, który zakupiłam sobie, to jest właśnie taka mgiełka. Mgiełka, którą kupiłam specjalnie. To jest taka woda, właściwie nie mgiełka, tylko to jest nazwane woda kolońska. I chodziło mi tutaj o lawendę. Taka lawendowa, bo zbliża się wiosna i mam nadzieję, że ona będzie odstraszać komary, odstraszać insekty różnego rodzaju. Zobaczymy, czy się sprawdzi, ale też do dezynfekcji rąk, bo ona ma za dużą zawartość alkoholu, bardzo ładnie pachnie, także do dezynfekcji rąk jak najbardziej się nadaje i nie śmierdzi. To dla mnie też było ważne. No i to jest całe moje zamówienie. Zapraszam do obejrzenia jeszcze kolejnego filmiku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam oczywiście też do subskrybowania mojego kanału. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę. Przypominam też, że na dole udostępniam link, poprzez który można się zarejestrować i wszystkie produkty mieć, do wszystkich produktów mieć dostęp z 20% zniżką. Na razie, do następnego filmu. Cześć!